Kim jest górnik i na czym polega kopanie kryptowalut? Nieraz słyszymy o tym, że ktoś kopie kryptowaluty, ale czy tak naprawdę wiemy, czym jest kopanie krypto? Ja jestem Sezer, a w dzisiejszym wideo postaram się opowiedzieć, jak wygląda górnictwo kryptowalut. No więc zacznijmy od tego, kim jest górnik w sieci krypto. Jest to osoba, która ma zadanie rozwiązać wzór matematyczny i w nagrodę jako pierwsza otrzymuje ułamek transakcji za swoją ciężką pracę. Komputer oraz koparka składający się z wielu kart graficznych potrzebnych im do pracy musi mieć ogromną moc obliczeniową, ponieważ kopanie bitcoina lub innych kryptowalut wymaga prędkości, więc im szybsza platforma, tym więcej cyfrowej waluty można wydobyć. Co za tym idzie oczywiście większe zarobki. Dlatego na rynku kart graficznych jest taki jakby wyścig szczurów, ponieważ do kopania dzisiaj jest potrzebny mocny i drogi sprzęt, no i oczywiście mamy za to duże zużycie prądu. No dobra, ale co to jest kopalnia kryptowalut? Kopalnia kryptowalut służy do wydobywania wirtualnych pieniędzy przy pomocy specjalistycznych koparek. Najpopularniejszym i najstarszym z nich jest oczywiście Bitcoin, a pozostałe kryptowaluty tak zwane altcoiny, czyli pieniądze będące alternatywą dla Bitcoina. W przeciwieństwie do walut fiducjalnych, czyli emitowanych przez rządy państw, kryptowaluty nie posiadają jednego centralnego emitera, środki określonej wartości wykopać może więc każdy. Jest to możliwe dzięki łańcuchowi bloków, z których składa się sieć każdej kryptowaluty. Blockchain jest to zdecentralizowana baza danych składająca się z bloków połączonych ze sobą w stale rosnącą listę transakcji. Każdy blok składa się z nagłówka zawierającego zaszyfrowane informacje we wszystkich poprzednich blokach oraz listy transakcji, które się w nim zapisują. Nie zapomnijcie, że jeśli materiał był dla Was przydatny, zostawcie suba oraz łapkę w górę, aby kanał mógł się dalej rozwijać.